Ja bym się chciał księdza biskupa zapytać, bo ostatnio doszło do dość precedensowego spotkania, ponieważ papieże zawsze odmawiali spotkania z kandydującymi na najwyższe urzędy w państwie. Jednak ostatnio doszło do spotkania Berniego Sandersa, z kandydata demokratów w Stanach Zjednoczonych, ultralewicowego kandydata z papieżem Franciszkiem. Kandydat Bernie Sanders popiera na przykład aborcję, związki homoseksualne, co Kościół jednoznacznie jednak potępia. Ja bym się chciał zapytać, bo to było spotkanie zwłaszcza w obliczu prawyborów w Nowym Jorku, gdzie jest bardzo dużo katolików. Czy to jednak nie jest zbytnie poparcie właśnie tej lewej strony sceny politycznej w Stanach Zjednoczonych właśnie w obliczu właśnie również potępienia niektórych wypowiedzi kandydata republikanów na Stanach Zjednoczonych właśnie przez papieża. I co ksiądz biskup o tym sądzi?
Przypomnieć początek pytania, trochę długo to trwało.
Nie, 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 nie. Bardzo dobre pytanie. Znaczy, myślę, że co do intencji swoich papież Franciszek pewnie nie zostawi żadnych złudzeń, że to nie jest poparcie polityczne, a tym bardziej dotyczące jakiegokolwiek poglądu, który jest wprost sprzeczny z wiarą katolicką. Natomiast ja się w scenie politycznej w Stanach tak sobie orientuję, ale pamiętam, że kiedy się ukazała encyklika papieża Franciszka, właśnie ta encyklika, którą świat okrzyknął encykliką ekologiczną, to tradycyjne prawicowe środowiska w Stanach zachowały do niej dramatyczny dystans, to powiem tak delikatnie. Znaczy te podziały polityczne nie zawsze się nakładają na religijne. Tak? No może się okazać, że ktoś, kto jest bardzo mocnym konserwatystą i tradycyjnym konserwatystą, ma ogromny kłopot i mówi, że encyklika papieża Franciszka jest przynajmniej niekoherentna. O takie słyszałem opinie wprost do mnie wypowiadane, które mnie osobiście dziwią jako biskupa.